Jeżeli miałeś wcześniej problemy z tym, aby znaleźć fajną stronę, która pozwoli Ci wygenerować mockupy 3D dla Twoich produktów, dla Twoich książek, strona dybookcovers.com jest znakomitym rozwiązaniem. Wchodzimy sobie na tą stronę i mamy tutaj zakładkę z mockupami. Wybieramy sobie mockup, który nas interesuje, dajemy sobie przykładowo taki, klikamy Next, wrzucamy nasz plik, który chcemy dodać tutaj tak, aby wygenerować nasz mockup. Klikamy Upload, on się wrzuca, przechodzimy do Next i teraz pobieramy ten plik na komputer i nasz mockup prezentuje się w taki oto sposób. Oczywiście wybraliśmy w tym układzie taki i to zdjęcie też jest takie średniej jakości, ale tutaj dowolnie możesz sobie edytować, wybrać inny format, inne zdjęcie i stworzyć swój fajny mockup, który również możesz dodawać na Amazonie KDP i upiększać swoje produkty opisowo i A+ content, wiadomo, fajnie tutaj wjeżdża. Na koniec zachęcam do subskrybowania kanału i koniecznie sprawdzenia całej playlisty z wiedzą o Amazonie KDP. Pozdrawiam!